Hej, cześć, witajcie, z tej strony Zielony, witam was w kolejnym odcinku z Mooncrafta. Jak mówiłem w poprzednim materiale, będziemy się dzisiaj zajmować zagrodą dla świnek. Dlatego też przydałoby się je znaleźć. I jeszcze muszę wziąć w takim razie marchewkę z mojej jakże pięknej i potężnej hodowli warzyw i pszenicy. Pytanie tylko, gdzie jest marchewka? Pamiętam, że na pewno siałem ją gdzieś w tym miejscu, więc będziemy... O, idealnie trafiłem. Normalnie saperka. Jestem profesjonalnym saperem, o ile może być jakiś nieprofesjonalny. Dobra. Świnie widziałem tutaj, czyli w dżungli. Głównie w dżungli. Oczywiście też chodziły tutaj, ale to dlatego, że jest to jakby taka granica dwóch biomów. No dobra, dobra. Tam jest jakiś kolega szkielet. Może go poczęstuję strzałą z mojego łuku. O, nawet... Okej, sobie poszedł, więc może niech sobie tam idzie. Zostawmy go w spokoju. Tam mamy świnie. Przydałoby się, jakby było ich trochę... O, pająk, proszę. Ale skoczył. Nawet nie wiedziałem, co się dzieje przez chwilę. Dobra, chodźmy po tych liściach. Zaznaczmy swoje terytorium. Tylko że pochodniami, a nie jak to robią zwierzęta, wiadomo czym. O, nawet mamy tu creepera na dodatek. Naprawdę niezła rodzinka nam się tutaj zebrała. Może się uda go załatwić. Dobra, gdzie jest ten... Oho, naciera na mnie ten pająk. No nie. O! Chłop był na hita. Ciekawe dlaczego. No dobra, mniejsza. Świnio, chodź. Martwi mnie tylko rzecz, że jest tu jedna świnia, a nie ma dwóch. No ale możliwe, że za chwilę znajdziemy drugą świnkę. Chodź, chodź, świnko, chodź, chodź. Tylko uważaj, nie skręć sobie kostki, czy co ty tam masz na nodze? Najpewniej kostkę, bo co innego. Chodź, chodź, chodź. Dobrze, już jesteśmy pod domem. Kurde, nie zrobiłem tej...
Nie zrobiłem tej zagrody. Prawdopodobnie będzie tutaj na zewnątrz. Dobra, ta świnia nie powinna zniknąć na razie, przynajmniej. Znaczy, <laughs> mam taką nadzieję, że nie zniknie. Moje rzeczy z drewna były chyba tutaj, jeżeli się nie... Tak, tu jest bardzo dużo drewna. Ale mam tu patyki. Aha, no w sumie do płotków jeszcze są deski potrzebne. To jeszcze je weźmy. Teraz tak, czy... Chyba tak się robiło płot. Chociaż nie jestem teraz pewien. Chyba tak się robiło furtki, tak myślałem. Furtka się też przyda. Żeby tam wchodzić. No ale dobrze. Róbmy te... Znowu zrobiłem furtkę, no. Naprawdę. Dzisiaj to jestem jakiś, nie wiem, zamulony czy coś. Dobra, płot tropikalny. Bo jaki by inny. Myślę, że albo weźmy jeszcze troszeczkę, co by nam nie zabrakło. Okej, świnia jest, jest. Choinkę będziemy musieli spalić, ale to w następnym odcinku pewnie. Albo zrobimy pod koniec tego, żebyście, prawda, wyczekiwali tego momentu. Okej. Zagroda dla świń. Tu mam drabinę na górę. Znaczy drabinę. Liany właściwie. Ale to nieważne. Świnie nie mogą być jakoś tak strasznie daleko. Może tutaj. To nie jest jakoś bardzo daleko. Znowu. Okej. Zapytacie, po co są mi świnie? Przede wszystkim dla jedzenia, czyli dla kotletów. Gdzie jest ta świnia? Jeżeli ona mi znikła na moich oczach. Dobra, nie. Przeszło się trochę dalej, więc jest git w miarę. Okej, chyba tutaj będę wchodził do tych świń jednak przez dirta. Okej. Mam jeszcze 12 tych płotów. Więc poprowadźmy sobie tą zagrodę może jeszcze w ten sposób i zostanie mi... Okej, prawie, właściwie prawie idealnie mam tych, bo jeszcze mam tą furtkę. Myślę, że tutaj będziemy mieli ją umiejscowioną. Tak się chyba nie mówi. Ale no dobra, gdzie jest ta świnia? Chodź, świnko, chodź. Do domu cię niestety nie wezmę, no bo to nie są warunki dla życia dla świń. No.
Okej, ta świnia, widzę, że też jej się podoba pomysł z tą górką. Dobra. Jeszcze musimy znaleźć drugą świnię. Nie wiem, czy czasem nie będzie na górze, ale raczej z tego, co się tam przechadzałem, to tam nie widziałem żadnej świni. Chodźmy tutaj, takim jakimś dziwnym tunelem, tak jakby powstałym, całkowicie przez przypadek. Dobra. I czy tu jest w ogóle jakaś świnia? Ciężko zobaczyć w sumie. Spnijmy się może tutaj na te liście. To nic nie pomogło. No cóż. Zdarza się, że nic to nie pomaga. Może rzeczywiście będzie coś na górze. Dlaczego by nie sprawdzić? Aha, to fajnie, żebym sprawdził. Dobra, to jednak chodźmy dołem. Dlaczego by nie, prawda? I może gdzieś tutaj jakaś świnia by się druga trafiła. No bo, o nie, prawie zjadłem marchewkę. Nie mogę się tak narażać, a właściwie nie narażać tej marchewki, bo to jest moja jedyna marchewa na tą chwilę. Także, no nieciekawie, nieciekawie by było, jakbym ją zjadł. To już byłby chyba fail roku na tym kanale. No ale no dobrze. Rozświetlmy tutaj tą okolicę piękną, dżunglę naszą. Co to są takie dziury w tych liściach? Dziury w liściach. Zazwyczaj są takie w sumie. Ale dobra, nieważne, nie będę mówił o liściach teraz, skoro szukam świń. Dobra, chodźmy tędy może. Tu... O, co tam jest? Tam się coś nie dorenderowało, czy co się tam dzieje? Nie wiem, może tam jest po prostu piasek. Świnio! Come on! Chodź do zielonego. Wcale nie będę cię wykorzystywał tylko do rozmnażania, żeby potem cię zabić. Wcale tak nie będzie. Nie musisz się akurat o to martwić. Oczywiście żartowałem. Otóż właśnie, że tak będzie. Tam byłem już. Wow. Jestem pod wrażeniem swojej kolonizacji tych dzikich lądów, tej dżungli. Jakie wielkie drzewa. Wow. Mówię, jakby mnie pierwszy raz na oczy widział.
Nie wiem, co się ze mną dzisiaj dzieje. Akurat, dobra, świnia? Nie, to dirt. Ślepy jestem, czy co? Tam też byłem? Matko, to gdzie ja nie byłem? To jest dobre pytanie, wiecie? Dobra, może zejdę na dół, chociaż się trochę boję schodzić na dół. Wiadomo dlaczego, creepery i tak dalej. I mój talent do zabijania creeperów. Mamy jedną świnię. No kurde. W sumie to mogłem nie zabijać tych świń w którymś z poprzednich odcinków, ale kiedy to było? Kiedy to było? Ja nawet wtedy jeszcze nie wierzyłem, że wypadnie mi marchewka z zombie. Coś tak... Kurde. Nie ma tych świń. Tak serio, serio nie ma tych świń. Przeraża mnie to trochę. Może nawet nie trochę, ale i bardzo. Nawet nie ma tu żadnych potworów. Czyżby wszystko się wyniosło, dlatego że ja się wprowadziłem. Trochę już mieszkam w tych okolicach. No bo już będzie dobre 20 odcinków. No dobra. No i tak średnio bym powiedział z tymi świniami. To może chociaż, kurde, nie lubię takich lagów. Świnia, coś tu kwiczy. Moi drodzy, gdzieś tu jest świnia. Inna sprawa, że nie wiem gdzie. Dobra, może kucnijmy, co by się nas ten knur nie wystraszył. Słyszycie? Daje nam znak. <gasps> Tu jest!
Hello there.
Oskubana świnia. Dobra. Mamy ją. Niestety, albo istety, świnie są tak głupie, że nawet nie wiedzą, co z nimi będzie w przyszłości. Ufają mi tylko dlatego, że mam marchewkę. Może ich to zgubić. Może ich to zgubić i ich to zgubi. No niestety. Zgubiłem się? Chyba nie. Chyba nie. Dobra, dobra. Jest dobrze z moją orientacją. Bardzo... O, świnio, przepraszam, że tak... Idę, idę, spokojnie, spokojnie. Chodźmy tutaj powolutku. Nigdzie się już nam nie śpieszy. Przecież nic nas nie zaatakuje. Chyba że moje psy się zbuntują przeciwko mnie. Ale oby nie. Okej. Chodźmy pomalutku. O, jest druga świnia. Dobra, zobaczymy, czy ta druga też jest na tyle inteligentna, żeby zamiast furtką to iść górą. O, proszę. Ta jednak jest trochę mądrzejsza od tej. Bo jednak weszła tą furtką, a nie jak ta druga tędy. Nieważne. Chociaż nimi oceniać, która z nich jest inteligentniejsza, to nie jest w sumie też temat na ten odcinek, jakże wspaniały. Dobra. Zejdźmy na dół.
Żeby posiać z powrotem tą marchewkę. Proszę, jak tu wszystko już pięknie urosło. Jak tam w mojej skrzyni? Proszę, ile nasion. Kurde. Teraz mam rozkminę, czy ja je miałem jeszcze wtedy, gdy poszedłem po Diskomarka. Właśnie, Diskomarek. Jest taka sprawa, że Diskomarek nie nazywa się tak do końca jak Diskomarek. Żeby nikt mnie nie pozwał, dlatego napisałem to razem, a nie oddzielnie. To wcale nie było tak, że nie wiem jak to się, że nie wiedziałem jak to się pisze. Wcale tak nie było. Nie, nie. W każdym razie mamy Diskomarka. Co prawda to jeden wyraz, ale to może i lepiej. Nikt mnie nie będzie pozywał. A, i pewnie zastanawiacie się jeszcze na moich odcinkach, do czego służy ta jakże piękna maszyna. Otóż ona jest do pozyskiwania betonu, czy jakoś tam, jakoś tak to się nazywa. Gdzieś tu miałem cement właśnie cement. I teraz tak, stawiamy tutaj ten piękny cement, on tutaj, prawda, zastyga i go pięknie, ładnie wykopujemy. Oczywiście robi się to szybciej, docelowo, ale dobra, nie do węgla, nie do węgla. Panie Zielony, niech się pan uspokoi. Tutaj do ryb, do moich zdobyczy. Kurde, mogłem to przepalić wszystko, ale tego nie zrobiłem. No cóż, no cóż. Dobrze. Moi drodzy, moi drodzy, teraz czas na punkt ten taki najważniejszy. Czyli niszczymy choinkę. Tak. Bardzo, bardzo to smutne. No ale trudno. Czy ja mam zapalniczkę? Chyba się nie bawiłem w piromana. Więc raczej jej nie mam. Pytanie, czy mam... O, jednak się bawiłem w piromana. Nawet nie pamiętam kiedy. Aha, może wtedy, kiedy odpalałem portal do Endu. Do Netheru, przepraszam, przepraszam. Dobrze, także ja odpalam F1 i podziwiajmy ten piękny, niekontrolowany pożar. No dobra. Cóż, było to równie piękne jak mój pokaz fajerwerek. Ale może lepiej nie będę tego zdradzał wam, bo jeszcze wyjdzie, że nie lubię świąt, a wcale tak nie jest. Skrzynka, czy tam coś było? Nie, tam był chyba mój prezent ode mnie dla siebie. Okej. Teraz, proszę państwa, będzie parkour.
Czyli to, co lubię najbardziej w Minecrafcie. Oczywiście żartuję. Ale skok. Naprawdę chciałem się popisać, a nie widziałem, że to jest blok taki oto lazurytu. Także okej, zbieramy latające bombki, właściwie sześciany. Okej, i ten blok złota, którego będzie mi bardzo trudno zniszczyć, ale spokojnie jakoś to zrobię. Okej, zbijmy bombki. Te w sumie te bombki, których się nie da zbić, są trochę przerażające. W sumie to dziwne. Kopię bombki kilofem. No nie wiem. Ale dobra, ciekawe dzisiaj są w ogóle rozkminy na tym odcinku. Ale to dobrze, przynajmniej się nie będziecie nudzić, tak przynajmniej myślę. Dobra. Oho. Dobra, myślałem już, że ta pochodnia tam zostanie. Także moi drodzy, zniszczyliśmy choinkę, prawie. Ale ten kloc niech tu zostanie na pamiątkę choinki, żebyśmy wiedzieli, gdzie w przyszłym roku ją postawić, jeżeli ta seria jeszcze się nie skończy. A ja się z wami żegnam do następnego odcinka. Siema.